Dzień dobry. W tym nagraniu porozmawiamy o lęku przed publicznym pokazywaniem swojego wizerunku w internecie, a co za tym idzie, o lęku przed krytyką. Zapraszam do obejrzenia nagrania. Pracuję z kobietami, które chcą zarabiać na wiedzy bądź na tej wiedzy zarabiają. Zarabianie na wiedzy oznacza relację z drugim człowiekiem, a najczęściej edukowanie, czyli uczenie drugiej osoby. W związku z tym no, taka obawa przed publikowaniem swojego wizerunku w social mediach nie przestaje mnie zadziwiać. Więc jestem przekonana, że za tym stoi coś więcej i tym się dzisiaj zajmiemy. Jestem zupełnie świadoma, jak niedoskonały jest mój wizerunek w social mediach. Można mnie krytykować za bardzo wiele rzeczy, za błędy językowe, za wizerunek, może za nieuczesane włosy, zawsze się coś znajdzie. Również często z krytyką spotykam się w moim otoczeniu, najczęściej z krytyką rodziny. I pewnie nie chcesz tego słuchać po to, żebym cię pocieszała, tylko potrzebujesz konkretnego spojrzenia na ten aspekt. I to, o czym chcę powiedzieć, wiąże się z moimi odczuciami, moimi poglądami i jednocześnie z podstawą, czyli z odwagą. Skąd we mnie ta odwaga, aby robić to, co do mnie należy i niespecjalnie zwracać na to, na ten aspekt mojego życia, nie przywiązywać do tego aspektu mojego życia zbyt dużej uwagi. Krytykuje mnie rodzina, krytykują mnie moi najbliżsi, i rodzice, i moi synowie, i jestem zupełnie tego świadoma i często zwracam im na to uwagę, chociaż wiem, że nic z tego nie będzie. Czy to biorę do siebie? Jeżeli zastanowię się głębiej, co stoi za tym, że wysyłają w stosunku do mnie takie oceniające sygnały, no to wiem, że najczęściej stoi za tym po prostu troska o to, żeby mnie było lepiej i żeby było mi lżej, żeby mi się lepiej powodziło w życiu. Więc nie mam powodu, aby się na to obrażać. Oczywiście innym powodem może być to, szczególnie jeśli to dotyczy rodziców, osób starszych, że oni nie umieją inaczej. Nie umieją inaczej wspierać poza tym, żeby skrytykować kogoś <laughs> i dają sobie do tego prawo, bo są wyżej w hierarchii rodu. Kiedy to wiem, to też zupełnie do tego inaczej podchodzę. Mam też świadomość, że moi rodzice nie rozumieją tego, co robię, a ja nie zamierzam im tego tłumaczyć. Ja też nie do końca rozumiem i pamiętam, bo nie mam do tego prawa, aby rozumieć, w jakich czasach oni się wychowywali, w jakim otoczeniu funkcjonowali i jak to otoczenie ich ukształtowało.
Zajęłoby to zbyt dużo czasu. Chociaż mnie to pasjonuje, to jednak staram się skupić na tym, co mam do zrobienia i co prawda interesuję się historią rodziny, ale oczywiście nie poznam odczuć, jakie towarzyszyły moim rodzicom, kiedy sami byli wychowywani. Nie mówię tego, żeby ich tłumaczyć, ale mówię to po to, że moja rodzina nie zrozumie, czym ja się zajmuję. Tak samo otoczenie, w którym obecnie się znajduję. Jest to wieś. Jest to wieś z definicji, jak mawia mój syn. Gdybym poszła do mojego siedemdziesięcioletniego sąsiada i powiedziała mu, że jestem coachem, to pewnie pomyślałby, że bliżej pracuję gdzieś przy utylizacji od, odpadów sanitarnych, niż że zajmuję się, no powiedzmy to, używam narzędzia, jakim jest coaching w pomaganiu moim klientom. Nie zamierzam nikomu tego tłumaczyć. W związku z tym też nie zamierzam też walczyć z tą krytyką. Krytykować mnie mogą również moi znajomi, mogą też krytykować mnie osoby zupełnie obce i mogą to robić w internecie, ponieważ swoje materiały publikuję w internecie. I teraz mówię, że mogą. I prawdopodobnie zdarza się, że tak robią, chociaż przyznam, że z hejtem nie miałam do tej pory do czynienia, albo może tych sygnałów, które są do mnie wysyłane, nie odbieram jako hejt. Mogą, ale jest właśnie to ale. Czy mają do tego prawo? Posłużę się przykładem z mojej ostatniej sytuacji. Jeden z moich synów zaczął sobie popalać. W mojej rodzinie z reguły się nie pali, chociaż mój tato i mój dziadek palili większość swojego życia. Tato, który jest dużym autorytetem dla moich synów, palił myślę, że ponad czterdzieści lat i ostatecznie przestał palić, zawstydzony przez lekarza, ponieważ jego stan zdrowia nie pozwalał na to, aby sobie pozwolić na taki nałóg. I teraz, czy mój tato może być przeze mnie poproszony, aby porozmawiał z synem na temat palenia? No nie, on nie jest autorytetem. I do tego zmierzam. Prawo do oceny Twojej działalności, czyli tego, przed czym się najbardziej bronisz, obawiasz, przed czym masz największy lęk, czyli do oceny Twoich działań, mają te osoby, którym nadajesz im do tego uprawnienia. Z reguły są to Twoi mentorzy, nauczyciele, osoby, które cieszą się Twoją dobrą opinią i z których zdaniem się liczysz. Twoi znajomi, niektórzy będą Ci mm, przyklaskiwali i mówili wspaniale i cudownie, chociaż niekiedy tak wcale nie czują i tego tak nie odbierają. Obce osoby będą podchodziły do Twoich publikacji różnie.
Te, które będą Cię krytykowały, no musisz o tym pamiętać, że to jest najniższa forma konkurencji. Prawdopodobnie nie robią tego, nie mają odwagi, a jednak mają odwagę Cię skrytykować. Anonimowość w internecie temu sprzyja. Są też osoby, które wiedzą lepiej. Tych uwielbiam najbardziej. I y, można oceniać moją pracę i uważać, że nie mam racji albo wiem lepiej i napisać mi to w komentarzu, a niekiedy wysłać na Messengerze. Tylko co ja mam z tą informacją zrobić? Bo wszystko, co mi przychodzi do głowy, to to, że wchodzę na profil takiej osoby i patrzę, czy ona również działa. A jeżeli czegokolwiek mamy się wstydzić i bać jakiejkolwiek oceny, to przed tym, że nie robimy, niż przed tym, że robimy. Więc wszelkie nasze próby zasługują na to, aby je docenić. W związku z tym, jeżeli taka osoba działa i robi, to ja chętnie skorzystam z mentoringu czy z pomocy tej osoby, jeżeli faktycznie jest, nazwijmy to, w tym dużo lepsza niż ja. W każdym innym przypadku nie daję jej uprawnienia do tego, aby mnie pouczała, mówiąc wprost. W związku z tym, czego się tu bać? Przecież nie boisz się tego plastikowego pudełeczka, jeżeli nagrywasz się przed, przed kamerą, ani nie boisz się tego małego okienka w laptopie, przed którym gadasz, no bo czego się tu po prostu bać? W związku z tym, jeżeli sobie w ten sposób spojrzysz na twoje budowanie wizerunku w internecie i yy, przyjrzysz się temu głębiej, jakie dokładnie powody stoją za twoim lękiem, obawą i czy to jest ocena, obawa przed oceną, przed krytyką, czy może jest coś więcej, czyli nie do końca wierzysz na przykład w to, że masz się czym dzielić swoją wiedzą, ale to już jest temat na inne nagranie i myślę, że takie też się pojawi. A na ten moment, jak zawsze, jeżeli jesteś ekspertką i opakowałaś się przez lata w wiedzę, którą potrzebujesz spakować i sprzedać w jeden prestiżowy produkt i potrzebujesz się dowiedzieć, jak to zrobić, nie wybierać jednej konkretnej ścieżki, a pójść drogą swojej eksperckości, która łączy wszystkie Twoje kompetencje, jesteś kobietą dojrzałą i jesteś na ostatniej prostej, aby godnie na tym zarabiać, to jak zawsze zapraszam na konsultację biznesową, która trwa godzinę, a link do zapisu znajdziesz w okolicach tego nagrania. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego. Pozdrawiam.